Cześć, witajcie w kolejnym odcinku poradników do Minecrafta. Dzisiaj pokażę wam jeden z moich ulubionych trików, a mianowicie jak otwierać drzwi poprzez wylanie lub pobranie wody. Ym, dobra, może na początku pokażę wam przykład. Tutaj mamy nasz domek z stalowymi drzwiami, czyli ręką nie możemy ich otworzyć. I mamy tu takie nasze jeziorko. I, i tylko ja wiem, że jak pobiorę gdzieś przy tym jeziorku wodę, drzwi się otworzą. Nie, nie jest to tutaj. Hm. No dobra, no to pobieramy sobie na przykład wodę stąd. I nagle drzwi się otwierają w magiczny sposób. Teraz sobie wychodzimy. Wylewamy wodę. Wszystko wygląda bardzo, bardzo ładnie i, i nie, tak jakby nie pokazuje, że to jest jakiś system schowany za tym, ale tak naprawdę jest tam y, cała sieć czerwonego proszku rozłożona, różne, y, różne bramki logiczne, ale wszystko bardzo łatwe do stworzenia. Y, jest jeszcze druga wersja, czyli pobieranie wody. Ym, nie wiem, czy ja powiedziałem pobieranie, czy wylewanie, ale chodziło mi o wylewanie. Dobra, no to mamy tu ale nasze jeziorko, postawiliśmy sobie tu takie płytki. Yy, wygląda to całkiem tak tajemniczo. Yy, I tak, teraz w tej chwili nasze wiaderko z wodą jest kluczem do naszego domu. Jedyne co musimy zrobić, to wylanie wody w to miejsce poprzez uaktywni się system otwierający nasze drzwi. Czyli wchodzimy do domku, tam robimy co chcemy, wychodzimy, idziemy na polowanie albo w poszukiwanie wilków, pobieramy wodę i uciekamy. No i teraz ci, co nie obejrzeli tego filmiku, nie będą wiedzieli po prostu, jak otworzyć tych drzwi. Będziecie y, mieć bezpieczny domek. No dobra, koniec demonstracji, teraz pokażę wam, jak to wszystko zrobić. Zapraszam do oglądania. No dobra, jesteśmy tutaj w odkrytym polu, gdzie mogę fajnie wam pokazać yy, właśnie jak robi się takie otwierane drzwi na wodę. Yy, czyli tak, na początku kładziemy sobie nasze stalowe drzwi. Yy, jeśli nie chcecie tracić za dużo, stal-, yy, za dużo stali, yy, no to wtedy po prostu użyjcie trika z kopiowaniem drzwi, który pokazałem w filmiku, link macie yy, teraz na ekranie. No dobra. To teraz możemy już to wszystko tutaj rozkopać i pokażę wam, jak to ma wyglądać.
Y, tutaj w jednym miejscu musimy sobie wykopać taką dziurę o wysokości na przykład, y, obojętnie, tutaj tylko szerokość cztery, y, dwa na dwa. Teraz pod tymi drzwiami kładziemy dwie pochodnie, czerwone pochodnie. I tutaj właśnie nam się pojawia już pierwszy pro-, problem, czyli bug z drzwiami. Em, oby drzwi, y, do pierwszej metody, czyli do pobierania wody, obie drzwi muszą być otwi-, y, ot-, otworzone. Czyli musimy jeszcze z-, y, zrobić, żeby te drzwi były otwarte. Mm, musimy sobie płytkę naciskową załatwić i oczywiście łódkę. Płytka naciskowa i łódka będą naszymi tak jakby głównymi czynnikami, przez co drzwi będą się otwierać, mm, kiedy pojawi się woda. Łódkę tworzymy w taki sposób, dla tych, co nie wiedzą. Mm. Dobra, kładziemy naszą płytkę naciskową w taki sposób. Teraz tu musimy jeszcze rozkopać, żeby... O, y, tutaj kable kładziemy y, poziom niżej od płytki naciskowej, to jest bardzo ważne. Druga ważna rzecz to jest to, żeby kable kłaść, y, żeby pokazywały dwa klocki na ten, y, na czerwoną pochodnię. Nie możemy tak zrobić, że będzie tylko jeden pokazywał, muszą być dwa, bo inaczej, na, inaczej to wszystko nie zadziała. Ale y, tutaj właśnie widzę, to musi być obniżone jeden poziom, czyli w taki sposób. Obniżone, dobra. Ym, czy jak teraz staniemy, to to się zamknie. Yy, czyli, czyli, czyli... Dobra, dobra jest, dobrze, dobrze. Yy, teraz połączamy sobie też tutaj. Ym, tak samo musimy zrobić y, odstęp, czyli o dwie kratki. O. I teraz mamy tak. Yy, czyli jeśli chodzi o pobieranie wody, czyli będzie łódka ciągle sobie tutaj pływała, czyli płytka naciskowa nie będzie aktywna. Yy, czyli musimy zrobić yy, bramkę logiczną dla tych drzwi, żeby były zamknięte. To jest najprostsza bramka logiczna. Oczywiście opiszę w kolejnych filmikach także te bardziej skomplikowane. A tutaj taki mały wstęp, czyli kładziemy po prostu tutaj czerwoną pochodnię. O, to by było na tyle. Najprostsza bramka logiczna. Ym... O, dobra. Czyli teraz sobie tutaj możemy jakoś wyjść. Ym, to możemy już zakryć.
To zakrywamy. Tutaj możemy sobie zrobić coś w tym stylu, że o coś takiego. Teraz bardzo ważna rzecz, musimy tutaj naokoło wszystko zakryć, żeby woda nam tego, tych wszystkich kabli nie zalała. Następnie kładziemy łódkę na tą płytkę naciskową. Jeśli wam się tak zahaczy jak przed chwilą, to wystarczy trochę do niej wsiąść i wyjechać. O. Dobra, teraz wychodzimy z, te, z tej całej dziury. Tutaj y, możemy przykryć wszystko. O, i teraz mm, mamy tak jakby tutaj jeziorko takie. Ja tu zademonstruję to na jednym klocku, ale oczywiście wy możecie zrobić całe jezioro, całe, całe morze nawet, jak chcecie. Wam się nudzi. Y, dobra, no i mamy to jeziorko. Idziemy sobie na przykład, wracamy y, z polowania. No i chcemy otworzyć nasze drzwi. To pamiętamy, że mamy tutaj nasz system. Yy, Pobieramy wodę z jeziorka, podchodzimy i drzwi nam się otwierają. Teraz jak wychodzimy, idziemy yy, szukać wilków na przykład, no to wylewamy naszą wodę, idziemy dalej i drzwi się zamykają. Jeśli chodzi o przeciwieństwo, czyli yy, wylewanie drzwi, yy, wylewanie wo-, <laughs> wylewanie drzwi, wylewanie wody, yy, wylewanie wody, żeby otworzyły się drzwi, to gdzie tutaj roz-, aha. To musimy po prostu zamienić negację z tej strony na tą. Yy, czyli tutaj tak, a tutaj tak. Teraz musimy stąd jakoś wyjść. Ym, dobra, już się robi ciemno, więc trochę przyspieszę tempo. Mhm, teraz musimy też pamiętać, żeby tutaj żadnych, żadnych przedmiotów nie wrzucać, bo to wtedy nam się może zaciąć. Yy, dobra, położyć spać, żebyście tutaj mogli wszystko fajnie widzieć. Mm. Albo dobra, może zdążę. Czyli tak, idziemy sobie, idziemy, wylewamy wodę, wracamy z, wracamy z polowań, wylewamy wodę, tutaj wchodzimy, wracamy, pobieramy naszą wodę. Mamy teraz nasz kluczyk, czyli wiadro z, wody, yy, wiadro z wodą w ekwipunku. I no, i to był ten system otwierania drzwi za pomocą wodą. Yy, oczywiście możecie tutaj tą łódkę, tą płytkę naciskową, ten system z płytką i z łódką użyć do różnych innych systemów, pułapek, wszystko co możliwe. Yy, może jeszcze poka- pokażę oczywiście wam w kolejnych filmikach różne zastosowanie, zastosowanie tego. Więc yy, tak, to było na tyle. Jeśli podobał wam się filmik, to oceniajcie, komentujcie, yy, zachęcam do dodawania do ulubionych i subskrybujcie oczywiście, jeśli chcecie kolejne poradniki i, i, i ciekawostki jakieś bardzo fajne. No i to by było na tyle. Na koniec jeszcze może powiem jakieś informacje. No to y, już niedługo pewnie będzie odcinek Let's Build, czyli zbudujmy. Już pozbierałem wszystkie em, przedmioty, które do tego potrzebuję. Było to około siedemset wełny. Na początku pierwszy właśnie ten let's play będzie całkiem prostą budowlą. Na razie jeszcze wam nie zdradzę, czym to będzie. Tylko że jeszcze poszukuję jakieś, jakieś, jakiegoś utworu, jakiejś ścieżki dźwiękowej do tego filmu, więc możecie y, pisać wasze propozycje w komentarzu y, na moim kanale. Y, no i to by było, to było na tyle na dzisiaj. Dobra, y, no to dzięki za obejrzenie filmiku i pozdrawiam. I oczywiście zapraszam do kolejnych poradników.